Cześć siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej ukochanej piwnicy. Bardzo się cieszymy oczywiście, że ją mamy, ale też e, sens powiek spędza <laughs> jej stan. Po prostu trzeba, wiecie, że wszystko to trzeba posprzątać. No i tak utknęłam tutaj w podziemiach. E, no i muszę walczyć z tym chaosem. Już troszeczkę powoli się czuję jak Yennefer z Wiedźmina. E, No tak, muszę opanować chaos. Od, różni nas tylko to, że nie mam fioletowych, fiołkowych oczu jak ona, a tak poza tym to jesteśmy takie same. <laughs> Żartuję oczywiście, słuchajcie, już po prostu głupoty mi do głowy przychodzą, bo jak na to wszystko dookoła patrzę, to szał mnie ogarnia. E, tak, w dzisiejszym dniu udało mi się ogarnąć tą półkę, czyli pościągałam wszystko, jeszcze tutaj to na dole muszę pościągać. Teraz zabieram się za odkurzanie tego wszystkiego. Jeszcze nie mam też dobrego odkurzacza do tego, takim zwykłym odkurzaczem starym po prostu, który tam się już w domu nie nadawał. E, odkurzam to wszystko. No i będę tutaj w końcu ustawiała sprzęty. No i tak właśnie sobie co, co rusz planuję, jakiś mały kawałek robię, co nieco i no, a reszta wygląda, nie wiem, czy w ogóle Wam to pokazywać. Po prostu strach się bać, nie? No. No dobra, zabieram się do dzieła i, i tyle. Widzimy się za chwilę. No i jakoś poszło. W końcu wszystkie urządzenia mają swoje jedno miejsce, nie będzie trzeba szukać tego wszystkiego. A to jeszcze jakiś olej stoi na półce, ale ten olej stąd też zniknie. Także tylko dla urządzeń różnorakich tutaj będzie miejscówka. Stałe miejsce dla drabiny w końcu też się znalazło, nie będzie się pałętać nie wiadomo gdzie. No i tymczasowe miejsce dla kosiarek i rozdrabniacza do gałęzi, ale one, tak jak mówię, tylko tymczasowo, bo one tam będą gdzie indziej jeszcze, ale to w późniejszym czasie. Na razie, żeby nie przeszkadzały, to po prostu tutaj sobie będą mogły stać. No robi się coraz bardziej przejrzyście, ale to jeszcze, jeszcze długo, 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 długo. No, a przy okazji pokażę Wam, znalazłam skarb. O, taki skarb. Kurczę. Normalnie będziemy bogaci. <laughs> Jakiś klips. Ciekawe, co to jest. No, takie kosztowności znaleźć w piwnicy na podłodze. Tylko jakiegoś jednego diamentu brakuje, ale sorry za palce, ale wiecie, taka robota, no brudne. Co ja poradzę. Kurczę, szmaragdy, nie wiem, co to tu jest, jak myślicie. Same kosztowności na pewno. O, czekaj, zobaczę ten, złoto się nie... Mam tu magnes.
<laughs> Jest i magnes. Złoto się nie przyciąga. Także zobaczymy. Uuu, to też się nie przyciąga. Także kurczę. Normalnie będziemy bogaci. Muszę się przymierzyć. Takiego klipsa to ja jeszcze złotego nie miałam. <laughs> Jeden skarb bogactwa nie czyni, dlatego e, pakujemy do bagażnika resztę skarbów i jedziemy na złomowisko. No zobaczymy, ile się tego uzbierało. Tu jeszcze jeden worek z puszkami. Trochę tego jest, także no zobaczymy, ile dzisiaj zarobimy. O, jesteśmy u celu. Nowy złomowiec, który odkrywamy. <laughs> No to złom oddany, jesteśmy zarobieni, osiemdziesiąt siedem złotych, także opłacało się jechać. <laughs> Przede wszystkim opłacało się posprzątać w piwnicy. Zrobiła nam się całkiem ładna pogoda, słonko wyszło, ale nie ma co na dworzu. Tutaj jeszcze tę całą resztę bałaganu trzeba ogarnąć. Okej. Oczywiście dzisiaj wszystkiego tego nie dam rady zrobić. Jest to nieosiągalne, ale znowu chociaż kawałeczek chcę uprzątnąć. Zawsze to o ten kawałeczek później mniej. Także tak, no nazbierało się, nazbierało się po prostu wszystkiego. E, ale to nie dziw, bo ja po prostu sprzątam całą tą piwnicę łącznie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pomieszczeń jest tutaj. Także nie dziwcie się, że tego tyle. Yy, no. Ale w końcu będzie zrobione, to będzie zrobione. Co tu dużo gadać. Dobra, przyspieszam trochę tempo. Znaczy, ja będę miała to samo, ale wy będziecie przynajmniej mogli obejrzeć mnie, jak się uwijam tutaj szybciutko, szybciutko. No i mam nadzieję, że trochę tutaj chociaż ten kątek w jakiś sposób uda mi się uprzątnąć.
Jakoś poszło to ogarnianie. No trochę czasu zeszło, wszystkiego Wam nie nagrywałam, ale to, co chciałam, zrobiłam. Ten kącik jest powiedzmy w miarę uporządkowany, wszystkie tutaj graty niepotrzebne wyniesione, posegregowane co i jak, co, co do śmieci, co zostaje. No jeszcze tam parę rzeczy jest do wyrzucenia, ale to sama tego nie zrobię, muszę um, poczekać na pomoc. No i następny, y, następny etap czeka mnie tutaj. Nie mówię, że ten koniec prac zbliża się jakimiś wielkimi krokami, y, bo to na pewno nie, to jeszcze długo zajmie, ale przynajmniej coś już jest znowu ogarnięte. Także ym, ja się teraz skrzątam między piwnicą, między królikami, między kurami i to tak właśnie y, dni mi tutaj uciekają powolutku. Pogoda, dzisiaj było fantastyczne słoneczko, ale no nie pozwala za bardzo robić w ogrodzie, bo po prostu jest takie masakryczne błoto, że nie chcę tam w ogóle wychodzić, nie chcę czegokolwiek rozdeptywać. Nawet y, powinnam w sumie dzisiaj u kur posprzątać, ale nie zrobiłam tego, bo po prostu y, no jeżdżę tam na tym, na tym błocku i nie ma co się pchać. Y, już tam w niektórych miejscach takie kartony rozłożyłam, y, bo już mi podpowiadaliście, że, że fajnie by było właśnie sobie tam kartonami chociażby rozłożyć, żeby te kury też tak nie chodziły w błocie, no ale nie będę potem taczką jeździła. Po, no jak dzisiaj troszeczkę przeschło, to może jutro się uda Wjechać tam i cokolwiek posprzątać, bo mówię, tam już by też się przydało. Całe szczęście króliki mają się dobrze, wszystko u nich w porządku, e, maluchy rosną. E, Nie za, tam, nie za bardzo podglądam do gniazda, nie chcę za bardzo ich stresować. E, O ile ta e, Lukrecja, ona dosyć spokojnie do mnie podchodzi, nie ma jakichś takich, mm, no wiecie, no interesuje się, jak tylko do gniazda zaczynam zaglądać, to od, oczywiście podbiega i odganiam je stamtąd, ale tak ogólnie jest spokojna, dopóki rąk do, do małych nie pcham, to, to traktuje mnie dobrze, natomiast Mini no jest dosyć agresywna i tutaj <laughs> trzeba uważać, żeby nie pogryzła, nie podrapała. No a reszta bandy ma się dobrze, co tutaj dużo Wam gadać. No, także tak pomału, teraz troszeczkę mniej tych filmów pewnie będzie, bo, bo po prostu chcę to skończyć, co tutaj mam do zrobienia i wiecie, z nagrywaniem to tak zawsze trochę dłużej idzie. Więc, a zresztą po co Wam pokazywać jakieś porządki w piwnicy, każdy ma swoje bałagany i każdy musi je ogarnąć. Coś tam będę na pewno pokazywała, bo jeszcze się szykuję, chcę koniecznie dokończyć tą yy, piwniczkę taką, wiecie, no, tą kartoflu, no, na warzywa, na przetwory, nie? To na pewno będę chciała jeszcze też przed wiosną, yy, przed wiosną, no może, może się uda przed wiosną, bo na pewno też jak pogoda się poprawi, to chcę wystartować na działkę i tam zacząć też już ostro działać, bo no mówię, jeszcze tam jest dużo, dużo pracy na samej działce, także to będzie trzeba na pewno ogarnąć, a, a tutaj piwnica to właśnie w takich, chciałabym w tych dniach, kiedy jest brzydka pogoda. Mówię, dzisiaj akurat było słoneczko, znaczy ten film, który nagrywam, nie jest z jednego dnia, żebyście nie myśleli sobie, że to wszystko jednego dnia się wydarzyło, bo tak jak mam chwilę, to wpadam, coś tam robię, nagrywam, albo i nie nagrywam, <laughs> różnie to bywa. Przeważnie nie nagrywam w sumie. No dobra, obojętnie. No i co chciałam mówić? Że tak, że jak tylko już tak pogoda może się troszeczkę bardziej ustabilizuje, bo na razie to takie jest, tego słońca jest bardzo, bardzo mało. W sumie, no słońca, co, czego tu się spodziewać, tak? Mamy dzisiaj, jutro, jutro jest ostatni dzień, nie, dzisiaj jest ostatni dzień, nie, jutro? Eee, dobra. Już mi się wszystko miesza. W każdym razie mam nadzieję, że luty jeszcze nam troszeczkę dopisze, jeżeli chodzi, no nie, niekoniecznie o jakąś taką wiosenną pogodę, ale po prostu fajnie by było, gdyby nie było już tyle deszczu i, i chociaż coś by można było zrobić, bo muszę wpaść i na przykład te maliny tam wykosić to poletko z malinami całkowicie tam do, w sumie do, no do zera, tak można by było powiedzieć. Tu, tu, tu w ogrodzie <laughs> też jeszcze za maliny się nawet nie wzięłam. Przycinanie drzewek też czeka na ładniejszą pogodę, bo nie ma co w tej chwili, jak mówię, deszcz jest, to nie ma co się brać za takie prace w ogóle. Także jest tego troszeczkę do zrobienia i żeby nie marnować czasu, to właśnie ugrzęzłam tutaj.
No i tak pomału działam sobie coś tutaj. Już trzeba się zabrać za wysiewy powoli, bo koniec stycznia, zaraz luty. No i tak podkuj buty, nie? <laughs> Nie, ale paprykę by się przydało, tam pomidory, to jeszcze poczekam ze dwa tygodnie z pomidorami. Nie będę się spieszyła, ale paprykę chciałabym już posiać, żeby chociaż te dwa tygodnie wcześniej już wystartowała sobie. No, a tak to wszystkiego dobrego Wam życzę. Dzięki serdecznie za oglądanie, dzięki za to, że jesteście, że, że komentujecie, że łapkujecie. Bardzo, bardzo jest mi miło, że, że taki odzew zawsze mamy pod filmami. Życzę Wam wszystkiego dobrego, życzę Wam też pięknej pogody i uśmiechu na twarzy i pogody ducha i ogólnie, żebyście byli szczęśliwi i zadowoleni. Dzięki serdeczne za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, pa pa!